Razem z Mileną umówiłyśmy się dzisiaj na małą wycieczkę. Jedziemy do Lubostronia, tam jest pałacyk, a jedziemy tam, żeby zrobić zdjęcia. <laughs> No i trochę pozwiedzać oczywiście przy okazji, ale głównie nastawiamy się na fotki, ponieważ tam kwitną magnolie również. Miałyśmy to w planach od dawna, żeby właśnie tam jechać, kiedy będą kwitły magnolie, a że od jutra podobno ma padać, to myślę, że jest to ostatni moment, bo te kwiaty są już w tej chwili w pełnym rozkwicie i już powoli tracą płatki z tego, co widziałam. Mam nadzieję, że jakieś te zdjęcia wyjdą. Niestety wysypało mnie totalnie na twarzy znowu. Myślę, czy to nie po tym stresie, bo jednak była duża trema przed występami. Także może to od tego, może to okres, nie wiem. Nieważne, zatuszuję się korektorem. A w tej chwili jestem w kuchni, ponieważ szykuję obiad. Potem muszę się zdążyć jeszcze pomalować i jedziemy z Mileną tak w godzinach popołudniowych. Mam nadzieję, że to dobry pomysł, żeby w godzinach popołudniowych tam jechać. Trochę mam obawy jak z ilością ludzi, ale liczę na to, że jak jest po majówce, no to już ich tam za dużo nie będzie. Na pewno byłoby lepiej jechać z rana, ale powiem Wam, że ja się nie czuję najlepiej po tym występie. Jeszcze mnie trochę trzyma takie zmęczenie, szczerze mówiąc. W planie zrobić taką zupę miso. Pomysł podchwyciłam od Agasawa. Oglądam ostatnio, bardzo lubię ich vlogi. I ona właśnie robi ostatnio często taką zupę, już kilka razy, chyba ze 2 czy 3 razy pokazywała, jak ją gotuje, więc troszeczkę to zrobię po swojemu. Jedziemy już z Mileną do Lubostronia, właściwie już nam 5 minut zostało trasy, zaraz będziemy na miejscu. Nie dałam rady już nagrywać makijażu. Miałam w planie jeszcze tam nagrać i się odezwać, ale nie dałam rady, musiałam trochę przyspieszyć, bo bym się nie wyrobiła na czas i by Milena na mnie czekała. Zobaczę, ile uda mi się nagrać w Lubostroniu, ale nie wiem, czy cokolwiek, bo będziemy raczej robić zdjęcia, także raczej się skupimy na tym. A też nie będziemy miały za dużo czasu, no bo musimy zdążyć przed zachodem <laughs> słońca. Pewnie Milena mi pozwoli pokazać gorset, <laughs> bo Milena ma gorset uszyty przez siebie, na sobie, tylko teraz nie widać. Tak jak będzie już w stylizacji, to Wam pokażę.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Miałyśmy w planie zdjęcia przy magnolii, ale niestety Magnolia
Magdalia nie miała tego w planie.
<laughs> już powiedziała, ona już kończy. Ale nie wiem jakie. Żaby słychać. Chcesz pokazać? Kończymy fotki, słońce zachodzi. Znalazłyśmy kilka fajnych miejscówek.
Znalazłyśmy huśtawkę?
Tak, huśtawka była najfajniejsza. Kwiaty nas zawiodły, no ale <laughs> trudno. Trzeba było do Myślęcinka jechać, u nas jeszcze były. No ale widok piękny. W ogóle przyjemnie tutaj bardzo, nie?
Bardzo fajny park, taki spokojny, cichy.
No.
Ptaszki, żaby nas tu bardzo polubiły, także nam kibicowały przy zdjęciach.
Żaby. Tak, żaby były głośno. No nic, zbieramy się. Ale miły to był dzień. Fajny wypad.
Tak, bardzo fajnie.
Ile zająców biega?
Ojejku.
Czy króliki to są? Ja nie wiem. Ale to wygląda na takie dzikie, nie? Zwierzyny.
Ale mega.
O kurczę.
To jak są za zagrodą, to są takie trochę, no, hodowlane.
Oswojone pewnie. Wow. <gasps>
I malutkie.
Ale pięknie.
O jacie.
Co to za miejsce jest? Kto to ma takie coś tu? Szok.
No, fajnie.
Jaka fioletowa brama. <laughs> Czy różowa nawet bardziej.
Różowa nawet.
Podjechałyśmy jeszcze z Mileną w jedno miejsce i tu za mną widać dworek. <laughs> Taki.
Zameczek mały.
Tak.
W sumie to jest pałac myśliwski, nie?
Pałac Myśliwski, tak to się nazywało. Skórzewskich czy coś?
Tak, Skórzewskich.
No właśnie. Także przyjechałyśmy obczaić. Już słońce co prawda zachodzi, więc fotek już nie robimy, ale tylko że to jest teren prywatny, więc tak można podejść do bramy różowej. <laughs> Ale fajne, ładne, ładnie wygląda. Biegną. <laughs> Chyba nas zauważyły, że uciekają. I bociany. Nie wiem, czy widać. Na przybliżeniu to już słabo. I łabędzie. Właśnie przygotowuję obiad. Dzisiaj na obiad będą szparagi w dwóch <laughs> wersjach, czyli będzie zupa. Jeszcze nie mogę się zdecydować, czy taka zwykła ze szparagami, czy zupa krem, ale chyba bardziej mnie kusi zrobić zupę krem z ziemniakami też i część szparagów usmażę na patelni, ponieważ Adam nie do końca przepada za zupami krem, a te usmażone szparagi ja lubię właśnie jeść z jajkiem sadzonym, więc część zostanie podsmażona na kolację. Ciasto się upiekło, teraz będę wydrążać środek <laughs> i w międzyczasie robię też obiad, a na obiad dzisiaj będzie pizza.
Cyk.
Boże, jeszcze takie fragmenty.
A tu takie...
No, co ci jest? Nawiedzą.
Ona tam kogoś widzi. Dobra. Jestem właśnie w windzie. <laughs> W sensie, <laughs> chciałam powiedzieć, że u Moniki, no ale Monika nie mieszka w windzie.
<laughs> Jesteśmy w windzie. Jeszcze nie, jeszcze nie. Ale zaraz będziemy u mnie.
Tak, odwiedzę moją siostrę w końcu.
Po tylu miesiącach w ogóle.
Tak.
Miałaś przyjechać już w styczniu, a kurde mamy co mamy?
No.
Maj.
Maj, no.
No, to zapraszam.
<laughs> Ostatnio zrobiliśmy zakupy, właściwie wczoraj, i ja nie przesadziłam tego od razu, bo było już zbyt późno, a potem jechałam jeszcze na tańce. No i to był trochę błąd, bo tutaj zaczęły usychać mi te rośliny. Także szybko biorę się teraz za przesadzanie i mam nadzieję, że będą żyły w nowych doniczkach. Kupiłam truskawkę pnącą, pomidorki kupiłam koktajlowe, różne odmiany, trzy różne tutaj mam. Zioła, to w Biedronce dorwałam. Nie wiem, co z tego będzie, bo mi się trochę połamało. No i też widzę, że uschło, czekając, aż to wsadzę. Tutaj mam, to jest z jesieni, kupiłam to razem z taką kompozycją wrzosową. No, wrzosy nie przeżyły, ale to ma się naprawdę świetnie. Ogólnie myślałam, że mi to zmarniało po zimie, ale tak przejrzałam, że miało jakieś takie wystające nowe pędy, więc ja całe ścięłam i to w mgnieniu oka odrosło. I kupiłam takie śliczne kwiatki. Znowuż nie pamiętam, jak się nazywały, ale to jest coś od petunii, zdaje się. O, widzę, że też wymagają podlania. I nie wiem, czy nie dokupię ich więcej, bo teraz zaczęłam trochę o nich czytać i zdaje się, że mogą mi się sprawdzić w tak trudnych warunkach, jakie u nas są na tarasie. Ponownie kupiłam to, miałam już w zeszłym roku i to mi się sprawdziło. Byłam bardzo zadowolona. A tutaj, słuchajcie, miałam cebulki i stipę. Stipa niestety nie przeżyła zimy. Ja miałam nadzieję, że ona odbije, więc ją obcięłam, ale niestety nie. Ona zmarzła po prostu, zmarniała. A to są cebulki czosnków ozdobnych, takich białych. To miały być jakieś takie niższe czosnki, ale one chyba sobie tu nie radzą, kompletnie sobie nie radzą, bo wyglądają strasznie <laughs> marnie. Takie, no widzicie, co się z nimi dzieje. Ja myślę, że jest dla nich za gorąco na tarasie po prostu. Tutaj jest taka patelnia w ciągu dnia, że no tutaj mało co przeżyje chyba. Muszę szukać takich roślin, które dadzą radę na tak mocnym słońcu. No tu na tarasie są bardzo trudne warunki, bo albo jest ostre słońce, albo czasami jak pada tak kilka dni z rzędu, no to wszystko podgniwa, więc albo w te, albo we w te i ciężko tutaj. A tutaj chciałam Wam pokazać, że mi się sama wysiała stipa. No, także roboty mam dużo, tam już powyciągałam. Tutaj też mam nową sadzonkę.
I Wam pokażę, jak mi ładnie wyrosła ta trawa. To była kostrzewa, sina. I to drzewko, byłam z niego bardzo zadowolona w zeszłym roku, bo ładnie się zaczęło rozrastać. To jest taka sosna, ale niestety w tym roku po pierwsze dziwne ma tutaj takie szare, taki nalot. Niepokojąco to wygląda. Ja nie wiem, czy to nie jest jakaś choroba grzybowa. A po drugie, widzicie to? Jakieś gąsienice mi ją jedzą, zjadają mi te świeże, wiecie, młode przyrosty. No, pierwszy raz mam taką sytuację. W zeszłym roku nie było takich problemów. Już kupiłam środek, już opryskiwałam raz, ale widzę, że za słabo. Muszę ponowić oprysk, bo nie wygląda to dobrze. No i martwi mnie też, czy te takie sine miejsca, czy to nie jest jakaś choroba. Przyszłam narwać szczypiorku i oberwać też te kwiaty i zrobię sobie zaraz taki twarożek z myślą już o kolacji. Aktualnie mieliśmy wichurę i deszcze spore. Muszę Wam się pożalić. Kwiaty na wietrze. Te doniczki były przymontowane do barierek. Zdjęłam je, ponieważ niestety, ale wiatr je połamał i tutaj zostało tylko tyle z kwiata, tylko ten kawałek. A tutaj też taki spory kawałek się oderwał. Jest mi strasznie przykro, jestem zła. I teraz mam zagwozdkę, czy zmienić te roślinki na inne, które aż tak delikatne nie będą. Z tej kompozycji jestem bardzo zadowolona, podoba mi się kolorystycznie i podobają mi się faktury, jakie tutaj powstały. To jest kocanka, starzec i kalibrachoa, zdaje się, mam nadzieję, że nie pomyliłam. Pokażę Wam jeszcze truskawkę, którą kupiliśmy. Wydaje mi się, że ma coraz więcej kwiatów. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie miała żadnej choroby.
Zwłaszcza, że ta kosztowała mnie 35 zł za tą całą sadzonkę. Wcześniej kupowałam takie małe sadzonki, chyba z 25 zł dałam za 10 sztuk. No z tym, że one były, wiecie, takie mikro, natomiast no wyrosły, ładnie się rozrosły, więc wolałabym też tak, no tylko, że trochę za późno się obudziłam, więc musiałam kupić gotową już rozrośniętą. Tutaj w doniczkach sobie wszystko widzicie, jest mokre, ten karton pójdzie do wywalenia. Poprzesadzałam, bo się ta stipa mi wysiała, tak jak Wam wspominałam. I pokażę Wam jeszcze to, bo to jest takie moje małe marzenie. Kupiłam sobie, na Allegro znalazłam. To jest clematis. Konkretnie ta odmiana. Bardzo chciałam ją mieć. Czaiłam się już <laughs> jakiś czas, ale tak jakoś nie wiedziałam kupić czy nie kupić, bo powiem Wam, że z klematisów to jest jakiś taki bardziej klematis premium, więc on <clears throat> kosztował już koło 40 zł. Inne kosztowały koło 30, niektóre tam 20 parę. Też wiecie, w zależności od tego, gdzie kupicie. Z tego, co się dowiedziałam, to klematisy lubią mieć nóżki w cieniu, a kwiaty w słońcu, więc tutaj musi się coś zadziać. Wsadziłam coś takiego, bo czytałam, że to jest jedna z dobrych roślin, które mogą. To jest bodziszek chyba. Jeśli chodzi o sadzonkę, to powiem Wam, że całkiem ładnie była zapakowana i też wizualnie wygląda dobrze. Pomidorki też już mają kwiatki. O, więc super, bardzo się cieszę. I pokażę Wam jeszcze, że szczypiorek też się trochę podniósł. Wreszcie. I to też teraz dopiero, kiedy trochę tego słońca jest mniej. Nie wiem, co się dzieje z tym. Coś jest nie tak. Nowa sadzonka, słuchajcie, dopiero kupiona i wsadzona do ziemi. Kto tu się tak opala na słoneczku? Hmm? Co to za pieski się opalają? <laughs>